Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Ardenach i jadę tą bitwę dość nietypowo, bo rzadko zdarza mi się grać takie wyzwanie, a chodzi o wygraną z zdobytymi 2900 punktami w tabelce za bitwę. I tutaj jest sama ilość punktów może nie jest wielkim wyzwaniem, bo to dość często udaje się zrobić taki wynik przy dobrej bitwie. Gorzej z tą dobrą bitwą, kiedy gadziny się włączą w taką grę, to nie jest łatwo nagrać sobie taką ilość punktów. No ale jak się łatwo domyślić, udało się to zrobić w tej bitwie, bo wylądowała na kanale, więc będzie tutaj można zobaczyć, jak to się stało. A stało się tak, że gramy klasyczny układ na tej mapie, czyli wzdłuż ulicy, wzdłuż drogi są umieszczone punkty. Każda drużyna zdobywa ten najbliższy dla siebie i bitwa się toczy o punkt B, który właśnie tracimy. No a ja tutaj będę chciał objechać przeciwników dookoła punktu i zbliżyć się do ich kapa. Przeszkodził mi w tym T1E1. Straciłem gąsienicę, muszę naprawić to oczywiście. No i mam przed sobą jeszcze Tygrysa E, który w ostatniej chwili się wykręcił, odbił mój pocisk. Teraz muszę uciekać przed nim. No, on też wie, o co chodzi. Znowu strzał nieudany. Chciałem ściągnąć gąsienicę, tygrys się wycofał. No ale w tym momencie już wyjechał za daleko, pokazał bok, a przez ten przestrzał do mnie strzelił M46. Straciłem Tigera przy zrobionych tylko dwóch fragach. No, na szczęście drużynowi zadziałali przy punkcie B. Odbijają go w tej chwili. A na minimapie pokazał się daleko po lewej stronie niszczyciel, to jest jak Panther G1. Dla mnie to nie jest dobrze, bo z tej odległości trudno będzie się wstrzelić w jakiekolwiek miękkie miejsce w jaczce.
Jest tutaj już podświetlona. No prawie bokiem ustawiona do mnie. Po boku poszedł rykoszet. No i w tej chwili Jaćka prawdopodobnie ustawi się tak, żebym to ja był u niej na celowniku. Bardziej po lewej stronie, tuż przy mnie jest EBR, ale EBR jeszcze schowany, a Jaćka znowu podświetlona. Następna próba, chciałem trafić w działo z tej odległości, to jest naprawdę wyzwanie. EBR chyba miał jakieś uszkodzenia, prawdopodobnie stracił załogę, że tak długo do mnie nie strzelał, miał wystawionego prosto bokiem, więc chyba tylko te jego uszkodzenia mnie uratowały przed stratą Tygrysa E. No a ja cały czas strzelam do Jaćki. Tym razem próbuję trafić w spojenie dolnej i górnej płyty. Tam często od przodu można się w Jaćkę wbić i udało się to zrobić tym razem. Jak widać, mamy przejęte dwa punkty, a ja sobie poszedłem w bombowiec. Takie urozmaicenie w bitwie to są dodatkowe punkty, które gajdziny naliczają. No a ja przypominam, że muszę ich zdobyć 2900. Idą bomby na te pojazdy przed wjazdem do miasta. Co miałem, to wyrzuciłem. Jeszcze część na czołgi już w mieście. Bombowiec stracony, ale wpadło jeden frag, sporo trafień, zawsze to jakieś dodatkowe punkty. Mam ich w tej chwili 1800 z kawałkiem, więc jeszcze trzeba powalczyć. Cały czas nasi pilnują punktu B. Czerwoni mają pasek coraz krótszy. No i teraz trzeba się postarać, żeby tych punktów nabić do końca bitwy tyle, ile potrzeba do zadania. Ja ponownie w tym samym miejscu, gdzie byłem przed chwilą. Tutaj podświetlenie na Shackletonie. Ten przeleciał. A cała masa czerwonych jest w tej chwili wyświetlona na punkcie C. Po mojej prawej tutaj za domkiem jest ciężki pojazd. To jest Tygrys H1.
Nie trafił we mnie, ja trafiłem za to w gniazdo KM-u, a w gniazdo KM-u w Tygrysie nie wchodzi. Ponownie odbity jego strzał, kolega w Tygrysie zablokował się na domku. No i po przeładowaniu miałem ułatwioną robotę. Kolejne punkty zdobyte. Przede mną bardzo daleko, bo aż na respie stoi Tygrys 2P bokiem. No i udało się z tej szansy skorzystać. Po prawej stronie jest niszczyciel, jest tam też średni pojazd, średni czołg. No i jest Waffenträger, wieża obrócona, spokojnie mogę wycelować. Waffenträger zniszczony. Nie zdążyłem przeładować zanim udało się trafić do PZT-4H. Teraz kolega się nie zorientował. Być może bardziej chciał się chronić przed pojazdami, które miał na wprost, a ja w tym momencie już mam zrobione punkty, które są mi potrzebne do wyzwania w tej bitwie. Pelotka. No teraz tylko musimy wygrać. Bitwa za chwilę będzie się kończyła, więc wygrana też jest raczej już pewna. Daleko po lewej stronie jest Pantera. Teraz ją zaznaczyłem na minimapie. Niech tam się żaden z naszych nie wypuszcza. Nie ma sensu. Po co tam kolega pojechał w tej Panterze w tej chwili, w tej bitwie. Już nic tam nie zrobi. Raczej powinien jechać do miasta i tutaj próbować jeszcze powalczyć. No ale skoro wybrał tak, to jego sprawa. My przejęliśmy ostatni punkt, teraz już wjeżdżamy do nich na respa. Nic już więcej się wydarzyć nie powinno. Na respie stoją dwa pojazdy, niszczyciel i pelotka, ale są zasłonięci przez domki. Tutaj ani od nich, ani ja im nic nie zrobię. Jest jeszcze Tygrys E. Ostatni zrobiony frag w tej bitwie, a dzięki temu udało mi się zdobyć głównego rozgrywającego rzadki medal jak dla mnie.
I 11 zrobionych fragów. Zadanie zaliczone, zrobione ponad 2900, no prawie 4000 natrzaskane, więc nie jest źle. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!